Witam Was na moim kanale i dzisiaj w końcu zrobię haula pierwszego w tym roku, że oczywiście uzbierało mi się trochę książek, mimo że obiecywałam, że tak nie będzie, to muszę właśnie podzielić to przynajmniej na dwa haule. I w dzisiejszym pokażę głównie książki z wymian książki nie tylko, a w kolejnym tam pokażę te, które albo kupiłam, albo dostałam z jakiejś okazji i myślę, że to tak lepiej na pół podzielić, żeby film nie był za długi. Aczkolwiek jeszcze w bonusiku, jako że też pokazuję inne rzeczy w haulach, nie tylko książki, to też pokażę Wam dzisiaj herbatki, ponieważ zaopatrzyłam się ostatnio dosyć intensywnie i myślę, że to będzie dosyć ciekawe i Wam je również pokażę. I myślę, że właśnie zacznę od tych herbat, żeby tak na szybko znowu na końcu tego nie wciskać. Także zaraz Wam pokażę. I tak, to jest generalnie ło, pięć herbatek. Już wrzucałam y, zaparzone wersje na y, relacjach na Instagramie, ale zaraz Wam y, opiszę, y, jak moje wrażenia smakowe, ponieważ y, kosztowałam już czterech. Czterech z nich niestety y, nie zdążyłam do tego filmu piątej, ale to Wam zaraz wszystko opiszę. Y, I generalnie herbatki są z y, lokalnej kawiarni Little Space, którą bardzo polecam, jakbyście mieli szansę wpaść. Znaczy teraz nie będziecie mieli <laughs> raczej, ale, ale można właśnie tam y, kupować herbaty, czy kupować y, właśnie bony y, na jakieś kawy i tak dalej, jak już y, będą kawiarnie otwarte. Także Was zapraszam. Y, jako że też lubię brać zawsze jakieś y, nalepeczki, inne pierdołeczki, to właśnie sobie wziąłem. To jest chyba z jakiegoś y, studia tatuażu, ale dinozaur jest uroczy, no także nie mogłam y, sobie nie zabrać. I tak samo tutaj z jakiejś y, pozytywnej akcji y, również była nalepeczka i taki krótki przewodnik po szczęściu. Tylko myślę, że to całkiem właśnie urocze, pozytywne. No to sobie również do herbaty wzięłam. Teraz będę spontanicznie dosyć lecieć po tych herbatkach. Tutaj mam Honey Bush i ja już piłam tą herbatkę, akurat może nie z tej kawiarni, z innej, ale generalnie to jest bardzo dobra, aromatyczna, czerwona herbatka. To tak się właśnie um, mogę pochwalić, <laughs> że troszkę moje, moja wiedza dotycząca herbat rozwinęła się od czasów Tea Book Tagu. Już wiem, co to jest oolong, czy tam ulong, ja zawsze wolę mówić oolong. Wiem, co to jest puer. <laughs> Teraz to jest właśnie jedna z moich ulubionych herbat i one też są, też nabyłam i Wam zaraz pokażę. Tak, właśnie wącha, żeby Wam dać powąchać, ale no niestety to jeszcze tak nie działa.
Nie wiem, czy to, mam nadzieję, że to zobaczycie, ma taki dro, drobniutkie, chciałam powiedzieć ziarenka, e, drobniutkie, drobniutko zmielone listki, tak? <laughs> Ale to jest właśnie, powiem od razu, e, z tych wszystkich, które kupiłam, najbardziej mi smakuje. Mimo że trochę tak może bez sensu porównywać, bo to są różne herbaty, ale jest naprawdę pyszna, aromatyczna i właśnie na takie wieczory, powiedzmy, troszkę chłodniejsze, kiedy siedzi się na dworze, tak kto ma ogródek, ten ma <laughs> szczęście. To jest po prostu idealna, jest przepyszna i ja wam naprawdę polecam. I właśnie tutaj y, Puer, jedna z moich ulubionych. Puer, jak nie piliście, ma taki dosyć y, specyficzny zapach i smak. Y, troszkę niektórzy to określają jako zapach y, siana. Na początku też byłam taka zdziwiona, i, ale wypiłam parę razy i nie wiem, ja naprawdę lubię, lubię ten smak. Muszę powąchać. <laughs> Faktycznie takim pachnie tak, nie wiem jak to powiedzieć, może nie karma do rybek, ale ma naprawdę taki e, specyficzny zapach. I już tu są takie listeczki. Mam nadzieję, że to nie wychodzi na nagraniu na czarno. To są już takie e, bardziej konkretne listki. I to jest też chyba herbata czerwona. Też ma jak, dużo jakichś tam zdrowotnych właściwości, dlatego ja generalnie polecam. Nie wiem, jakoś mam, mam jakoś sentyment do akurat puer, bardzo lubię pić. No ale mówię, to jest chyba kwestia jakichś e, preferencji smakowych po prostu. Tak, i tu mamy e, olonga i to jest z tego, co pamiętam, chyba herbata niebieska. To się troszkę różni od e, właśnie, bo też miałam kiedyś, e, czyli też piłam w kawiarni właśnie olonga, miałam też e, kupionego, ale właśnie w innej herbaciarni i e, tamten miał taki smak e, dosyć mleczny, ale też co było ciekawe, w zależności od tego, jaka była albo e, temperatura całego napoju, albo właśnie e, jaką wodą <laughs> udało mi się zalać, e, to wtedy właśnie różne smaki miała ta herbata. To, e, to było bardzo ciekawe. Ta troszkę inaczej niż ten mój poprzedni e, olong i wygląda, i smakuje. To są takie bardziej e, kuleczki. Zapach ma, zapach ma taki delikatny bardzo. Um, I smak też bym powiedziała. Właśnie, mm, właśnie to jest ciekawe. To jak się zaparzy, to ma taki żółty kolor. A właśnie tego poprzedniego olonga, co miałam, to właśnie był taki brązowy i był właśnie taki bardziej, bardziej e, słodki smak.
A to jest bardziej taka, bym powiedziała, chyba w stronę może białej, co, coś w tym stylu. Chyba że jeszcze może parę razy zaparzę, to też smak właśnie może być w zależności od wielu rzeczy innych. I tutaj e, biała, też jedna z moich ulubionych. Właśnie lubię takie... W sumie i lubię intensywne, i lubię... E, i lubię delikatne. To tak w, w zależności od nastroju. I właśnie też w tym chyba... Nie wiem, czy nie w tym puer też był taki słodkawy troszkę posmak. I to są, z tego co czytałam przed zakupem, młode listki, delikatne, też ma bardzo fajny smak. Ja generalnie lubię białe, też ładnie, delikatnie pachnie. I niestety tej herbatki nie zdążyłam e, dopić. Czarna ponoć, e, czy ponoć mocna. E, przy zakupie dowiedziałam się, że półtorej łyżeczki, ale właśnie nie piłam jeszcze jej. Nie czuję zapachu, to jest ciekawe. On jest, znaczy, jest zapach, ale jest taki strasznie delikatny. I też ma takie dosyć e, drobne liście. Ja tu od razu mówię, znaczy ja bardzo lubię herbaty, jak możecie zauważyć, ale też nie jestem jakimś super ekstra specjalistą, dlatego y, jeżeli popełniłam jakiś błąd odnośnie przekazywanych informacji, zawsze możecie mi poprawić w komentarzach. Właśnie chciałam też kupić czarną, bo ja mam wrażenie, że te sklepowe z tych takich powiedzmy popularniejszych marek, że one po prostu smakują wszystkie tak samo i nie wiem, ja tam wyczuwam taki, taki posmak, nie wiem czy jakiejś takiej sztuczności czy czegoś, ale po prostu um, nie wiem, już, już mi tak nie, nie smakują te herbaty, dlatego właśnie chciałam kupić taką e, po prostu czarną e, sypaną. Dobrze, to już koniec przygody z herbatami, bo znowu się rozgadam, a tu najważniejsze są książki w tym momencie. Już przejdę do moich zdobyczy z wymian książkowych i tak ładnie przejdziemy teraz z herbat w klimaty kawiarniane, ponieważ te książeczki były wymienione, no oczywiście w wymianie śląskich blogerów książkowych w kawiarni Black Wolf. Z tego co pamiętam, mam nadzieję, że nie przekręciłam. To było dosyć... Kiedy to było? Dosyć, dosyć dawno, mi się wydaje, że to było gdzieś na jesień <laughs> chyba. Ale bardzo fajne książeczki zdobyłam. Tu troszkę wam <laughs> oszukałam. Tu mam części, części z, nie wiem jak, sta-, jak mam stanąć w tym ułożeniu. Części serii, tu widzę światłorodni, ciemnorodni. I te dwie części właśnie zdobyłam na wymianie, ale jeszcze udało mi się w Carrefourze do, dorwać pierwszą część, dlatego pokazuję wam to jako całą serię. Przyznam, że tak troszkę zaczęłam e, czytać e, pierwszą część Zobaczymy, jak to będzie. Um, najbardziej chyba ta złota mi się podoba okładka. Tak ta pierwsza troszkę... Znaczy, podoba mi się zamysł, aczkolwiek tam modelka mnie trochę <laughs> przeraża na tej pierwszej części. I oczywiście jest to seria dotycząca magii. Widzę, że tu będą oczywiście ciemne, złe moce, wiadomo, klasyka, tylko przeraża mnie opis z tyłu okładki. Pozytywny opis. Rewelacyjna, trzymająca w napięciu pierwsza część trylogii, przez znawców określana jedną z najlepszych w dziejach fantasy. Po pierwsze, jak ktoś oddał tą serię na wymianie, to już jest jakiś znak. Po drugie, nigdy nie słyszałam wcześniej o tej serii, także najlepszą w dziejach fantasy nikt o tym nie słyszał. Znaczy, ja nie zakładam, że te książki są złe, aczkolwiek ja nie lubię, jak są na przykład właśnie porównania na przykład do Harry'ego Pottera, do czegoś yy, z tyłu okładki, bo z reguły jak były takie porównania, to książki podobały mi się średnio, dlatego ja uważam na coś takiego. Ale nie mówię nie, właśnie lubię mm, brać się za książki takie, o których nic nie wiem, ale takie zapewnienia mnie troszkę przerażają. I tutaj książeczka, co prawda dla dzieci, Zaopiekuj się mną, i ja z tej serii mam książeczkę o Panterze Śnieżnej. Też miałam chyba zdjęcie na Instagramie. Absolutnie przepiękna okładka. Śliczne ilustracje. Lubię czasem właśnie tego typu książeczki poczytać. Trochę się oderwać, ale też fajnie, bo wiem przynajmniej, że przy tej Panterze Śnieżnej tam jakby jest właśnie zwracana uwaga na ochronę gatunku, tu może jest podobnie. Ale książka wygląda ślicznie. I też mam nadzieję, że właśnie szybko przeczytam te dwie, jak w końcu do nich zasiądę. I tutaj jakaś obyczajowo wzruszająca historia o kocie. Oczywiście jak zobaczyłam, że jest kot, historia kobiety, która posiada koty, no to musiałam. I też myślę, że bardzo ładnie, w fajny sposób jest zaprojektowana okładka. I tutaj dobry omen. Ja już po prostu tego dobrego omena czytam właśnie od zeszłego roku, od kiedy obejrzałam e, serial, który strasznie mi się podobał. Właśnie nie wiem, czy go będą kontynuować. Teoretycznie chyba historia jest zamknięta, ale, ale ucieszyłabym się, jakby był kolejny sezon. Książka generalnie mi się podoba, ale to po prostu tak długo czytam, bo właśnie zaczynałam czytać i czytałam coś innego i ten dobry omen jest ciągle odkładany. Tego mam nadzieję, że teraz uda mi się to w końcu przeczytać. A też żałuję, bo chyba była u nas... Znaczy żałuję, ja się bardzo cieszę, że znalazłam na wymianie, ale też podobała mi się okładka um, filmowa, no ale jak już mam tego, to nie będę szaleć oczywiście. I teraz troszkę inny rodzaj wymiany, bo również jestem w grupie na Facebooku, na stronie, gdzie właśnie ludzie na różne sposoby wymieniają się różnymi rzeczami. I oczywiście również niektórzy wymieniają się książkami i oczywiście udało mi się dorwać parę fajnych tytułów. Na początku pokażę Wam książki z Gwiezdnych Wojen. I to są trzy, trzy książeczki. Jedna z, z znamienitej e, serii kolekcja książek Star Wars. Akurat właśnie tych dwóch e, nie miałam. Miałam Dartha Bane'a, ale um, tylko jedną, a chyba um, z tej powiedzmy miniserii są trzy.
I na tą również e, polowałam. Maska kłamstw. Ach, odbija się wszystko. Um, ja nawet miałam w planach kupić, bo były po, chyba po cztery złote na Allegro, ale w końcu zapomniałam o tym i właśnie ktoś miał do oddania, co mnie bardzo mnie ucieszyło. I oczywiście jeden z moich ulubionych bohaterów, czyli Qui-Gon Jinn, chyba jedyny Jedi, którego tak naprawdę uwielbiam. No i kolekcja powoli rośnie, tych tomów trochę jest. Ja ich za dużo... Mam parę, ale nie za dużo. Ale wiadomo, najpierw będę czytać, a później kupować kolejne. I tutaj przeznaczenie Jedi. I z tego co wiem, to jest chyba a propos y, Jacena Solo, y, czyli syna y, Lei i Hana w starym kanonie. Ale powiem wam, że książeczka ma taką całkiem, bym powiedziała, współczesną okładkę. W sensie, jakbym nie wiedziała, to bym pomyślała, że to jest jakaś nowa książka. No, chociaż dwa tysiące jedenaście to nie jest znowu, nie jest znowu tak stara. <laughs> dziesięć lat. No, powiedzmy. I tutaj absolutnie przepiękny zestaw książek fantasy z przecudnymi okładkami. Zaraz wam oczywiście pokażę po kolei wszystkie. To jest niestety część druga, ale patrzcie na okładkę. Po prostu jest absolutnie przepiękna. Tu mamy budynek smoka, no oczywiście najlepsze klimaty. Książka jest dosyć gruba. Niestety, jako że to jest druga część, to o fabule wam za dużo nie powiem, bo nawet nie do końca dociera do mnie to, co jest z tyłu okładki. Ale jak na przykład kojarzycie tą serię, znacie, to napiszcie w komentarzu, mm, czy jest to coś wartego uwagi. Tutaj troszkę okładeczka z rodzaju tych tandetniejszych. Aczkolwiek ja nie mówię nigdy nie. I to jest pierwszy tom książki o łowczyni wampirów. Także no, zobaczymy. Książka nie jest gruba. A też z wydawnictwa Amber. Ja chyba mam większość książek <laughs> z tego wydawnictwa. Też jak kojarzycie, czytaliście, to powiedzcie, jakie były wrażenia. To jest też absolutnie przepiękna okładka. Aha, ja nie znam, nie znam, nie kojarzę. Widzę polskiego autora. Tak właśnie zastanawiam się, czemu jak wam pokazuję te książki, nie czytam tytułów, ale, ale ja to, ja to, ja to nadrobię. O samej fabule też nie wiem za dużo, ponieważ z tyłu są e, tylko i wyłącznie opinie, ale wnioskuję, że jest to fantasy w takim bardziej, nie wiem, rzymskim klimacie może? Ale okładka, zachwycam się okładką zdecydowanie. Ars Dragonia. Na tą książkę natknęłam się u siebie w bibliotece, ale oczywiście, że mam dużo książek do czytania, to jej nie wypożyczyłam, ale zapamiętałam i też strasznie podoba mi się okładka, taki klimatyczny budynek. Uuu, i tu może być fajnie, bo też widzę właśnie polskiej autorki. Akcja rozgrywa się w Poznaniu i głównym bohaterem jest siedemnastolatek, czyli widzę takie troszkę chyba będzie urban fantasy, ale to może być ciekawe.
No bo w sumie zwykle jak są tego typu historie, no to raczej nie na naszym tutaj terenie, tylko zwykle jakieś Stany Zjednoczone, ewentualnie Wyspy Brytyjskie i tak dalej. No chyba że z jakiegoś konkretnego kraju czytamy fantastykę, no to wiadomo. Ale fajnie, że coś tak powiedzmy lokalnie. I tutaj absolutnie przepiękne piękno, cudo i tak dalej. Pokażę wam po kolei. Tylko e, tak, mój zachwyt, a zaraz będzie krytyka. Jak mnie denerwuje, jak nie ma oznaczeń serii. To jest na sto procent seria. I nie wiem, nie, nie mam pojęcia, który to jest tom. Nie umiem tego znaleźć. Nie wiem, czy ze mną jest coś nie tak. Ale jak właśnie mam... I teraz y, zamiast dowiedzieć się, nie wiem, z grzbietu okładki, nie wiem, z pierwszej, ostatniej, środkowej strony, to będę musiała wchodzić na Lubimy Czytać i dowiadywać się, który tom jest który. Aha, jestem, jestem idiotą. <laughs> Aha, teraz ym, tom jest, y, numer tomu jest w opisie. Także no, do, dobrze, że jest. Już tak z-, wiedziałam, że jak ja zjadę po prostu książkę, to, to wtedy się znajdzie ten numer. Y, to jest pierwszy tom, y, sagi Unika i to jest thriller fantasy. No, okładką się będę cały czas zachwycać i też jest fajny mm, taki format, ponieważ jest troszkę większa niż e, przeciętna książka, ale dzięki temu troszkę cieńsza. No i mnie to ciekawi, bo prezentuje się epicko. I to jest chyba druga część, chociaż w opisie nie widzę, może jest, może nie umiem czytać. Ale wygląda, wygląda cudnie. I tutaj trzecia, najcieńsza część. Kurde, też mi się sta-, strasznie mi się podobają te okładki, że te oczy się tak fajnie mienią. No zobaczymy, co będzie, bo tak jak mówię, z tyłu okładki za dużo nie wynika, ale zapowiada się na epicką historię, mam nadzieję, że tak jest. I teraz już ostatnia wymiana, czyli książki e, z mojej właśnie lokalnej biblioteki. Tam przez moment e, też była właśnie półka, na której można było zostawiać i brać książki, ale wyjątkowo zacznę od e, komiksów, które udało mi się tam wymienić, bo też miałam parę właśnie, mm, bo też kupowałam na targu staroci, um, powiedzmy zbiorowo komiksy z serii, z serii Fantasy Comics i tam było parę takich e, chyba ze Street Fightera i jeszcze jakieś tam chyba, które za bardzo mnie nie interesowały i stwierdziłam, że wymienię nie będą leżały. I tutaj e, komiks e, z Egmonta Książę Nocy, przypuszczam, że o Drakuli oczywiście. E, tam było jeszcze więcej, było jeszcze chyba Chyba dwie albo trzy, ale postanowiłam, bo nie miałam też dużo tych komiksów do wymiany, to wzięłam chyba pierwszą część, mam nadzieję, że to jest pierwsza. No i komiks prezentuje się tak, taka kreska jaką lubię, czyli taka właśnie realistyczna dosyć. No i na razie nie czytałam, dlatego wam więcej nie powiem, ale według mnie wygląda bardzo fajnie. Może jak mi się spodoba, to poszukam kolejnych części. Tutaj Giacomo C, S, C, nie wiem. Maska w ustach mroku, pierwszy tom. Wydawnictwa Twój komiks, nawet nie, nie kojarzę. I tutaj mamy jakieś e, weneckie intrygi e, w klimatach Casanovy i tak dalej, ale myślę, że to będzie coś takiego bardziej detektywistyczno, może troszkę sensacyjnego. E, Kreska, wydaje mi się, stylistyka jest taka dosyć e, troszkę starsza, można by powiedzieć, ale też kreska właśnie z rodzaju e, tych bardziej realistycznych. No tu też e, oświeceniowe klimaty, także piękne stroje. O, no to już wiem czemu, czemu starsza kreska. Komiks, ym, sam komiks jest z dziewięćdziesiątego trzeciego, a to wydanie jest z dwa tysiące pierwszego, no to, to już wiemy wszystko. I tutaj troszkę, ym, powiedzmy, wtopiłam, <laughs> ponieważ komiks jest po francusku. Wiadomo, Francuzi e, przodownicy komiksu, ale ja naprawdę tego nie zauważyłam, bo zachwyciłam się oczywiście kreską i okładką. Generalnie książka jest... E, Książka dotyczy Atlantydy, jak wskazuje e, tytuł Atlantis. Jest to e, raczej komiks dla dojrzałego odbiorcy, dlatego w większości <laughs> wam tu fragmentów nie mogę pokazać. Ale na szczęście jest mało tekstu, czyli myślę, że byłam to w stanie opanować nawet z translatorem Google. O! Ale prezentuje się naprawdę pięknie, dlatego no szkoda było tego nie wymienić. No, no powiedzcie, że to nie jest piękne. Dlatego ja myślę, że opanuję ten komiks. Prędzej czy później. A też nie jest e, za nowy, z dziewięćdziesiątego siódmego, to miałam dwa lata, jak wyszedł. Ale trafił do mnie. Też fajnie twarda okładka, bardzo ładne wydanie. I teraz książki. Pierwsza Intruz, Stephenie Meyer. Ja tak naprawdę o tej książce nie wiem, mało się o tej książce słyszało, słyszy. Dlatego jestem ciekawa, jak czytaliście, powiedzcie, jakie były wrażenia. No i tak właśnie od dawna chciałam przeczytać i dlatego się cieszę, że teraz mam własną wersję. Filmu też nie oglądałam, dlatego może uda mi się właśnie najpierw przeczytać książkę tym razem. Tancerze Burzy, pierwsza księga Wojny Lotosowej. Ja od dawna tak polowałam właśnie na tą książkę. Pięknie wygląda, tutaj widzę japoński steampunk, to musi być naprawdę niezłe.
Aż się dziwię, że ktoś właśnie dał tą książkę na wymiany. Zobaczymy, ale ja generalnie jestem bardzo nakręcona na ten tytuł. Mm, tutaj troszkę wzięłam tą książkę przez przypadek, anielska, czyli oczywiście będą klimaty aniołów, też z wydawnictwa Amber. Okładka nie do końca mi się podoba, aczkolwiek napis według mnie bardzo ładnie wygląda. I tutaj jest komentarz autorki Akademii Wampirów, którą również chciałam przeczytać. Oglądałam film, który mi się podobał. Książka nie jest gruba, dlatego zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż się będzie przyjemnie czytać. Tutaj StarCraft, punkt krytyczny. Ja o StarCrafcie w sumie nie wiem za bardzo nic oprócz tego, że istnieje. Dlatego postanowiłam zagrać w pierwszą część gry. Teraz jest ona oficjalnie dostępna za darmo. Dlatego myślę, że warto sięgnąć. Na razie jestem na początku, dopiero ogarniałam z jakimiś poradnikami, <laughs> co w ogóle mam tam robić. Coś mi kamera wędruje, w, za każdym razem jest w innym miejscu. Dlatego właśnie chciałam się troszkę dokształcić, zanim przeczytam książkę. No jak są takie, powiedzmy, bardziej znane tytuły, to po prostu chciałabym wiedzieć, o co chodzi i przy okazji właśnie po prostu poznać jakiś e, nowy tytuł. Czy to jest książka, gra, czy film, czy cokolwiek. Lubię być w temacie, lubię poznawać nowe rzeczy, dlatego właśnie tą książeczkę sobie wzięłam. Tutaj tą pierwszy Atlantis Rising, e, Rycerze Atlantydy, też wygląda dosyć ciekawie, dosyć epicko. To wydawnictwo w ogóle, którego nie znam, Dra... Drageus chyba. Tutaj też za dużo nie wywnioskowałam e, z opisu, aczkolwiek będzie walka z demonami, to w sumie też mówi nam okładka. Ale też się nastawiam dosyć pozytywnie na ten tytuł. Tonące miasto kronik... Ach, to, to światło mnie drażni. E, Tonące miasto e, kroniki nekromantki. I tu dosyć e, tajemnicza okładka, taka właśnie bardziej powiedzmy w wschodnich e, klimatach. I główna bohaterka jest nekromantką i przy okazji szpiegiem, czyli też myślę, że może być ciekawie. No i książeczka nie jest gruba. Także czeka, czeka. I tutaj po prostu mój ukochany tytuł Most do Terabithii, po prostu film absolutnie kocham, uwielbiam, oglądałam go milion razy. Książkę pamiętam, przeczytałam dosyć dawno, pamiętam, że przeczytałam ją w jeden dzień, bo ona też była... Właśnie to ciekawe, mi się wydaje, że miałam... A nie, już wiem, czemu przeczytałam w jeden dzień. Patrzcie, jaka jest ogromna czcionka. Dlatego bardzo możliwe, że ją tak szybko przeczytałam. Książkę jak właśnie czytałam, jak byłam młodsza, podobała mi się mniej niż film. Znaczy była taka bardziej poważniejsza troszkę. Zobaczymy, jak będzie teraz. Ale naprawdę cieszę się, że mam, bo jestem zakochana w tym tytule. I to wszystko. Dzisiaj troszkę yy, chaotycznie, zabrakło mi miejsca na karcie i w ogóle pewnie ten film będzie trwał godzinę, ale mam nadzieję, że Wam się yy, podobało. Już niedługo kolejny haul. Ja Was zapraszam do innych filmów, do subskrybowania, komentowania, lajkowania na Instagramie, Facebooki i do następnego filmu.